Siemanko ludziska, ja jestem Pyton H... Y... No właśnie, kto ja jestem, bo ostatnio zaszły pewne zmiany na moim kanale. Ja jestem inna nazwa. Ja jestem Olson, tak jest, ja jestem Olson kropka p l. Yy, dlaczego Olson? Mam jakoś na imię, już chyba niektórzy się z was domyślili, Olek mam na imię. I dlatego Olson tak wyszło, ale czekajcie, o, czekajcie. O, o, tak jest, moim zdaniem już jest lepiej. No i zaszło wiele zmian na kanale, wiem, że dawno odcinków nie było, Agario ostatni mój <laughs> odcinek. Jeszcze nie ma... Koledze, koledze to pokazywałem, bo <laughs> on się cały czas tak śmiał. Było coś takiego... Coś takiego, nie wiem. Dobra. Co wam jeszcze mam do powiedzenia? Ja mam wam jeszcze do powiedzenia, że ostatnio, ostatnio yy, też nagrywałem serię Minecraft na modach, która się skończyła tak nagle, bo trochę były zmiany z Minecraftem na modach. Mam nadzieję, że wam się spodoba już. Niedługo startuje drugi sezon Minecrafta na modach. Drugi! Drugi sezon, tak jest, chyba za blisko, tak za blisko. Drugi sezon Minecrafta na modach. Mam nadzieję, że was nie będzie to, wam to... Wam... Jakby to... Że was nie zabraknie, o właśnie, uciekło mi słowo. No i dobra, no to co ja mogę jeszcze wam powiedzieć, no nie wiem, no mam nadzieję, że się wam będzie znowu zero łapek w górę. Mam na, mam na razie jedną łapkę w górę przez Agario, nie ode mnie, nie od mojego kolegi, ale dobra. To ja muszę się z wami żegnać, trzymajcie się, cześć!